Mamy jeszcze minutę, dziesięć sekund do odpoczynku Michał dostał. Dwie i pół minuty. Nie do pomyślenia byłoby to, żebym ja dwa miesiące temu z Michałem zrobił taki obwód. Jeżeli miałbym porównać to na chwilę obecną, jak było na początku, a jak jest teraz, to jest diametralna różnica, jest, jest miażdżąca poprawa wydolności Michała. Oczywiście jest lżejszy o wiele, wiele kilogramów, więc jest mu łatwiej. Kondycja rośnie, siła rośnie, wszystko rośnie, spada waga. Super.
Jak oceniam swoją kondycję fizyczną? No tak najprościej niebo a ziemia. <laughs> Jest strasznie duża różnica, e, mogę więcej i e, czuję to rzeczywiście, co przekłada się również na moje dobre samopoczucie. Tydzień temu byłem wyłączony z treningu ze względu na to, że no po prostu dostałem gorączki, rozchorowałem się, no i nie mogłem e, ćwiczyć, e, chociaż samo trzymanie diety pozwoliło na to, że schudłem dwa i sześć kilograma.
Na treningach personalnych, na treningach obwodowych Michał nie tylko ze mną, ale z innymi instruktorami, również z Piotrem, z Kasią, z Arturem, pracuje na coraz wyższych pułapach. Dostaje coraz trudniejsze zadania, to nie są tak proste ćwiczenia, jak były na początku. Coraz bardziej natura trenera jest taka, żeby coraz bardziej utrudniać i tak też staramy się Michałowi robić.
Przed wyjazdem, jak ważyłem się w domu, było to prawie sto trzydzieści siedem kilo. Nikodem, ważąc mnie tutaj już po kilku dniach pobytu, odnotował sto trzydzieści dwa i pół kilograma. I tak naprawdę na chwilę obecną ważę sto pięć i sześć dziesiątych kilograma, czyli przed wyjazdem już na pewno zejdę poniżej stu kilogramów, czyli to będzie ponad no, trzydzieści dwa trzydzieści trzy kilogramy będą już tutaj zgubione.